Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Witam dzisiaj ryby, kochani, na czytaniu miesięcznym na kwiecień, moi drodzy. Będzie to czytanie oczywiście jak zwykle, czytanie ogólne energii, kochani. Więc jeżeli komuś coś nie będzie pasowało, moi drodzy, to nic na siłę nie zabierać ze sobą, kochani. Więc zaczynamy. Zobaczymy, co tarot zechce nam tu przekazać dla ryb. Tu widzę jakiś smutek, kochani. Tak, tak. Drogie ryby, wchodzicie z energią karty pięciu kielichów, kochani. Jest to karta mówiąca o smutku. Jest to karta mówiąca o tym, że jakieś sprawy nie ułożyły się po waszej myśli, moi drodzy. Ale, kochani, cóż karty sugerują? Przeboleć, przepłakać. Cóż, mleko się rozlało i trzeba iść dalej, kochani. Karty sugerują to, żeby zbyt długo nie pozostawać w takiej energii smutku i przygnębienia, kochani. Tylko po prostu zająć się, zainteresować, zacząć rozwijać takie sytuacje i takie sprawy, które będą korzystne dla Was. Bo tu jest symbolika. Trzy kielichy przerzucone, yy, przewrócone i one tak symbolizują sprawy takie, powiedzmy, nieudane. Moi drodzy, a dwa kielichy czekają po prostu na zainteresowanie, które przedstawiają sprawy, które są godne, warte zachodu. Kochani, yy, i tu jest sugestia, żeby to, co się nie udało, moi drodzy, przeboleć i po prostu zostawić. Zająć się tym, czym warto się zajmować, moi drodzy. A dalszą kartą dla Was, drugą, jest karta Rycerza Buław, moi kochani. No, to mogło być spowodowane właśnie tutaj dla niektórych ryb taką sytuacją, że mężczyzna o takim ognistym charakterze, jak to jest rycerz buław, kochani, sprawił Wam tutaj jakąś przykrość, moi drodzy, bo to jest taka osoba zabawna, cudowna, prawda, na pierwszy rzut oka, ale osoba, która po prostu potrafi zabawić się i odejść. I być może to była taka sytuacja u niektórych osób, kochani.
I dalej mamy, moi drodzy, umiarkowanie. Więc karty sugerują, że ta cała historia, czy to była związana z miłością, kochani, czy to związana była w pracy dla niektórych osób, zarówno też jakaś sytuacja w rodzinie, w waszym otoczeniu mogła być taka, że osoba jakaś po prostu sprawiła wam przez swoje zachowanie, przez swój egoizm przykrość. Ale tutaj widzę, że karty sugerują nam tutaj, że dojdziecie do równowagi, bo tu jest umiarkowanie, więc zapanuje w waszym życiu spokój. To będzie z początkiem kwietnia. Moi drodzy, spokój. Spokój, taki przystanek, ale to tylko właśnie po to, żeby zajrzeć do swojego wnętrza, kochani, i żeby zorientować się, że tu właśnie posiadacie wszystko to, co jest wam potrzebne, tylko trzeba to wykorzystać, tak? No i umiarkowanie to jest takie, że niektórzy lubią, niektórzy nie, ale będzie bardzo wskazane na pewnego rodzaju przemyślenia i dotarcia do własnego wnętrza, jak wcześniej już powiedziałam. Kochani, później zaczyna się dla Was sporo nowych spraw. Bo tutaj jest as mieczy, który mówi o tym, że dla osób, które właśnie w pracy zostały skrzywdzone i niewłaściwie potraktowane, moi drodzy, będą miały możliwość podjęcia nowej pracy, no, podpisania nowego kontraktu, kochani, jakiejś właśnie nowej sprawy, tak? Która jest bardzo pozytywna i ma szansę na pozytywny rozwój, kochani. I to może również tyczyć się uczuć, tak? Tak samo, moi drodzy. Coś się nie udało, ale zacznie się nowe. I za tym asem pojawia się, moi drodzy, u Was w układzie ósemka kielichów, która mówi o marzeniach, o spełnianiu marzeń, kochani. I tak właśnie będzie u osób spod znaku ryby w tym miesiącu. Tak karty sugerują, moi drodzy, że zaczniecie spełniać swoje marzenia. Po tym już smutku zaczniecie spełniać swoje marzenia. Coś y, będą osoby, które już właściwie może już spełnią swoje marzenie w danym momencie, na początku kwietnia, a inne po prostu podejmą decyzję, żeby pójść w stronę tych swoich marzeń, że jednak warto, bo warto spełniać marzenia, kochani. I tutaj widzę dalej dziesiątkę kielichów, kochani, to może być dla niektórych osób spełnianie marzeń, jeśli chodzi o rodzinę, tak? Na przykład dla osób, które jeszcze nie mają tej rodziny i jest, moi drodzy, na to szansa, że możecie poznać partnera, partnerkę, z którym, z którym, z którą będziecie mogli po prostu planować i marzyć o rodzinnym szczęściu. A dla niektórych osób spod znaku ryby to ta właśnie dziesiątka już oznacza, kochani, radość w rodzinie. Jest to dziesiątka kielichów, czyli generalnie tu nie ma takiej myśli o finansach, ale to jest radość taka emocjonalna, radość z bycia razem ze sobą, wśród rodziny, moi drodzy. To będzie takie głębokie, pozytywne przeżywanie. Dalszą kartą dla Was jest dwójka kielichów, która mówi dalej o uczuciach, o radości, kochani, o takim zjednoczeniu z drugą osobą, z partnerem, z partnerką, z mężem, żoną, kochani, o takim głębokim porozumieniu. I to jest takie pełne, tak jakby dwie bratnie dusze, tak? Ale tutaj też może być sytuacja, kochani, taka, że to może być dla niektórych osób partnerstwo w biznesie, takie dobrane, dobre, kochani, jak najbardziej. Także bardzo pozytywna energia, pełna takich emocji pozytywnych, naprawdę dobra. Jeżeli emocje są właściwe, jeżeli energia wokół Was będzie płynęła taka pozytywna, moi drodzy, to różnego rodzaju sprawy mają szansę po prostu wzrastać i Wy razem z nimi. Moi drodzy, dalszą kartą po tej dwójce kielichów dla Was jest piątka mieczy, moi drodzy. To może być tego typu sytuacja, że ktoś będzie próbował Was wciągnąć w jakąś nerwową sytuację. I tutaj karty sugerują odpuścić sobie, nie wdawać się. Takie sytuacje bywają na co dzień, a im więcej spokoju, moi drodzy, zachowacie, tym będzie korzyść dla Was. Także karta przestrzega, że możecie mieć sytuację, karty przestrzegają, a szczególnie ta, że możecie mieć sytuację, że znajdziecie się w jakimś centrum jakiejś awantury, tak? I tutaj trzeba użyć swojej inteligencji, kochani, żeby nie dać się zbytnio w to wciągnąć, tak? Następną kartą dla Was jest szóstka kielichów, która mówi o takiej radości, kochani. Same kielichy, więc to będzie taki miesiąc dla ryb pod znakiem uczuć, emocji, kochani. Więc ta szóstka, wracamy do tej szóstki. Jest to karta mówiąca o radości, wręcz takiej dziecięcej. I ona też mówi o tym, że możecie mieć spotkanie, kontakt z osobą z przeszłości, bardzo miłe wspomnienia, moi drodzy. Również z tego można wyciągnąć jakieś marzenie do zrealizowania, które mieliście w poprzednich latach, którego nie dało się dotychczas zrealizować, tak? Ale karta też mówi o tym, moi drodzy, żeby kwiecień to może być dla niektórych osób taki, żeby zająć się własnym wnętrzem, tym własnym dzieckiem, po prostu sobą, w takim pozytywnym słowa znaczeniu, kochani. Bo To po prostu wyjdzie Wam na dobre, tak? Po prostu tak zaopiekować się, tak zapytać się te, tej swojej duszy, czego pragnie i po prostu tym się zaopiekować. Moi drodzy, i to nastąpi, tak? Tak karty sugerują, bo na ostatnią kartą w tym głównym układzie jest karta śmierci, która mówi o przemianach. Więc moi drodzy, o przemianach. Ona może mówić o różnych zmianach sytuacji, tak? Na pozytywne oczywiście. I to będzie tak jakby wasz wybór, kochani. Nie zmuszeni do niczego, ale po swoich po prostu przemyśleniach, po swoich tak rozejrzeniu się wokół, właśnie ta przemiana do Was przyjdzie. Ale również to może być tego typu sytuacja dla nie, oczywiście mówię dla niektórych osób, bo nigdy nie jest, że dla wszystkich, prawda? Yy, to może być sytuacja, że Wy zaczniecie, kochani, zanim tak zaczniecie wewnętrzne, wewnętrzną przemianę, kochani, powiedziałabym w stronę duchowości niektóre osoby pójdą. Nie chodzi mi tu o wiarę, Kościół, tylko o wewnętrzny taki rozwój. Tutaj sugerują karty, jak najbardziej. Ta szóstka z, ze śmiercią jak najbardziej, bo tutaj jest powiedziane w tej karcie, że zostawić złe sprawy, przerobić je i tak jakby pójść w nowe, bardziej takie pozytywne, kochani, i dające radość i spokój. I moi drodzy, karty sugerują dla ryb w miesiącu kwietniu, że jest po prostu możliwość takiej przemiany, kochani. I to jest po prostu zależne tylko i wyłącznie od Was, moi drodzy. A jeżeli ja napomknęłam jaką myśl, to jest mi bardzo miło i przyjemnie. Kochani, zobaczymy, co Rider Waite powie na potwierdzenie, na co zwrócić uwagę. Moi drodzy, tu jest, kochani, paź buław, as kielichów i, moi drodzy, król kielichów. A więc tak, paź buław mówi w ten sposób, karta sugeruje, tak? Mój drogi, zacznij działać w tym właśnie kierunku, żebyś poczuł spokój, radość, tak? Czy to, kochani, w pracy, czy to w domu, czy w małżeństwie. Zacznij działać po prostu. Bo on tak trzyma tą buławę, ale to sugeruje, że Czas przyszedł na działanie, tak? Że trzeba podjąć działania pewnego rodzaju w różnych dziedzinach życia. I kochani, drugą kartą dla Was jest As kielichów, przepiękna karta, mówiąca właśnie o emocjach, o pozytywnych emocjach, o miłości, ale też właśnie dla niektórych osób mówiąca o nowej miłości. Więc moi drodzy, jak tutaj na samym początku ktoś po prostu odnalazł się w tej sytuacji, że ktoś kogoś zranił i jakby nastąpiło zerwanie, nieudany związek, to moi drodzy, pod koniec miesiąca macie szansę na nową miłość. I również, kochani, to może być sytuacja tego typu, że ta nowa miłość, na ten moment nowa, ale ona może przyjść z przeszłości, kochani. Tak? To może być partner już, czy partnerka, którą wcześniej znaliście, osoba, osobę, moi drodzy. I to zapowiada się bardzo dobry rozwój, bo król kielichów mówi o takiej pełni uczuć, o dojrzałości, tak? Co prawda on patrzy tak jeszcze w dal, ale moi drodzy, przy dobrym podejściu, kochani, przy dobrych wyborach macie szansę właśnie na taką pełnię uczuciową. Moi drodzy, niewiele tu było o finansach, tutaj raczej przewijały się sprawy uczuciowe i miłosne. Najwyraźniej ryby taki właśnie będą miały miesiąc, gdzie bardziej będą zajęte emocjami, uczuciami, moi kochani, aniżeli finansami. I ja bardzo dziękuję za wysłuchanie i życzę Wam wszystkiego najlepszego. Moi kochani, do widzenia. To też